Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Patryk Zbroja. Dziękuję, że ponownie odwiedzasz mój blog. A skoro na niego trafiasz, to domyślam się, że nie obce jest Ci pojęcie tak zwanej szkody całkowitej. Co ono oznacza? W największym skrócie szkoda całkowita jest to takie pojęcie klucz dla metody likwidacji w postępowaniu szkodowym, którą przyjmuje ubezpieczyciel do rozliczenia danego odszkodowania. Wygląda to w taki sposób, że jeżeli Twój pojazd na skutek kolizji doznał poważnych uszkodzeń, na tyle poważnych, że nieopłacalna jest jego naprawa, no to ubezpieczyciel stosuje tak zwaną metodę szkody całkowitej, uznając, że naprawa jest nieopłacalna, tym samym przysługuje Ci odszkodowanie nie w wysokości równowartości naprawy, ale w wysokości różnicy pomiędzy stanem pojazdu sprzed dnia kolizji, a tym, co mógłbyś czy mogłabyś uzyskać na skutek sprzedaży pozostałości tego uszkodzonego pojazdu. Najczęściej pojęcie szkody całkowitej używane jest w terminologii ogólnych warunków ubezpieczenia autokasko danego ubezpieczyciela. Jest to taka klauzula dla ubezpieczyciela dosyć korzystna, w ramach której uzależnia on opłacalność naprawy od tego, czy nie przekracza ona pewnego progu związanego z wartością pojazdu, tudzież z sumą ubezpieczenia. Na ogół ten próg to jest 70-75%, czyli jeżeli na przykład Twój pojazd był warty w chwili kolizji, przed kolizją 10 tysięcy złotych, natomiast koszty jego naprawy wynoszą 8 tysięcy złotych, to najczęściej w takiej sytuacji ubezpieczyciel traktuje tą szkodę jako szkodę całkowitą i rozlicza odszkodowanie wypłacane z tego tytułu na podstawie właśnie tej różnicy, o której mówiłem na wstępie. Niestety bardzo często zdarza się również tak, że ubezpieczyciele posiłkują się tą metodą likwidacji szkody również w sprawach z ubezpieczenia OC, czyli jeżeli Ty jesteś poszkodowany lub poszkodowana w kolizji drogowej, dochodzisz określonych roszczeń u ubezpieczyciela sprawcy kolizji, to również ten ubezpieczyciel potrafi w takiej sytuacji określić nieopłacalność naprawy danego pojazdu, wskazując właśnie na to, że przekracza on, że ta wartość tej naprawy przekracza wartość pojazdu sprzed dnia kolizji. Chciałbym jednak w tym miejscu zwrócić Twoją uwagę na pewien dosyć istotny aspekt, który jest często uzależniony od Twojej woli, a który może spowodować, że to wynagrodzenie, którego się domagasz, może być nieco wyższe. Otóż, tak jak wspomniałem na wstępie, ta różnica pomiędzy wartością pojazdu zastępczego a wartością pozostałości to tak naprawdę Twoje odszkodowanie w danej konkretnej sprawie. Oczywiście, jeżeli ubezpieczyciel stosuje metodę szkody całkowitej. Zwróć uwagę, że mamy do czynienia na ogół ze sporem w dwóch częściach. Jeżeli zgadza się co do zasady, że koszty naprawy pojazdu są wyższe niż wartość pojazdu sprzed dnia kolizji, no to na ogół też ta wartość pojazdu sprzed dnia kolizji nie jest przez Ciebie kwestionowana. No chyba że jest inaczej, oczywiście jest tam jakieś pole manewru, żeby wykazać ubezpieczycielowi, że wartość pojazdu powinna być wyższa niż tą, którą on przyjął. Natomiast bardzo często zdarza się, że wartość pozostałości, czyli wartość tego stanu pojazdu uszkodzonego jest no niestety przez ubezpieczycieli dosyć często zawyżana. Pół biedy, jak ubezpieczyciel ma możliwość zaoferowania Tobie na przykład albo wykup tego pojazdu, albo nawet oferenta, który wskazuje, że na przykład te pozostałości kosztują 4000 i za te 4000 jesteś w stanie ten pojazd czy pozostałości po nim zbyć na rzecz właśnie tego oferenta. Na ogół jest niestety tak, że ubezpieczyciel na podstawie jakichś teoretycznych wyliczeń wylicza teoretyczną wartość pozostałości tego pojazdu uszkodzonego, natomiast niestety Ty możesz ze świecą szukać oferenta, który taką cenę Ci zaoferuje za ten pojazd. I w takiej sytuacji, jeżeli ubezpieczyciel nie daje Ci żadnej wyraźnej oferty, z której mógłbyś skorzystać, wezwij go w takiej sytuacji do przedstawienia tej oferty, na przykład w terminie 2 tygodni. Skoro mówi, że wartość jest 4000 i w jego ocenie jest to wartość rynkowa, to powinien to w jakiś sposób uzasadnić. Jeżeli nie spełni tego wymagania i na przykład ten termin, który założysz mu, upłynie, w zasadzie jesteś wolny co do tego, żeby zbyć te pozostałości na wolnym rynku. Zrób aukcję na jednym z portali internetowych, bądź też po prostu zaoferuj ten pojazd w internecie, czy też w jakiś inny sposób, poprzez ogłoszenia prasowe i spróbuj zbyć go po cenie rynkowej. Ta cena, którą uzyskasz, choćby była ona niższa od tej, którą teoretycznie ci ubezpieczyciel wykazał wcześniej, to jest właśnie ta cena, którą możesz potrącić od tej granicy górnej, czyli od wartości pojazdu sprzed dnia kolizji. No i wtedy okaże się całkiem prawdopodobnie, że twoje stanowisko było słuszne i ta różnica będzie wyższa, a tym samym wysokość odszkodowania nawet z tytułu autokasko może być większa. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Ci bardzo za Twoją uwagę.